Hello, my dear students. Adam, say hello. Hello. Adam. Tutaj Magdalena Rynkiewicz, twój coach języka angielskiego online. Hello, my dear students. Szkoła się zaczyna. Are you happy? W związku z rozpoczynającym się rokiem szkolnym, dobrze by było, żebyś zrobił jakiś plan związany z twoim angielskim. Co możesz zrobić? Dlaczego to jest takie ważne, żeby zaplanować swoją naukę, swoją praktykę, swoje ćwiczenia w języku angielskim? Jak wszystko, jak każdy trening, który wykonujemy po to, żeby odnieść sukces, musi być zaplanowany. Bo jeżeli tego nie zaplanujesz, jeżeli sobie nie ustalisz, co będziesz robić, jaki masz cel, wtedy do tego celu nie dojdziesz, nie osiągniesz celu, jeżeli sobie nie zaplanujesz tego, co chcesz robić. Jeżeli ćwiczysz, uczysz się, chcesz się nauczyć i, i płynnie mówić po angielsku, musisz wiedzieć, kiedy do tego celu chcesz dojść i jak chcesz do tego celu dojść. Systematyczność i konsekwencja w ćwiczeniach, w treningu, w każdym treningu, czy to jest trening fizyczny, czy umysłowy, czy trening języka angielskiego, jest ważna. Więc zadbaj o swój angielski w nowym roku szkolnym, zadbaj o to, żeby cierpliwie i konsekwentnie e, ćwiczyć angielski. Codziennie coś rób. Nie musi to być nawet dwie godziny dziennie, może to być yy, po, po pięć minut przez, ca- przez cały dzień. Jeżeli zbierzesz yy, z pół godziny, to już będzie też dobrze. Jeżeli cokolwiek będziesz robić w kierunku tego, żeby yy, płynniej mówić po angielsku, to odniesiesz sukces. To na pewno yy, za jakiś czas, krótszy lub dłuższy, to od Ciebie zależy, ile czasu, ile wysiłku włożysz w Twój trening, będziesz mówić lepiej w języku angielskim i to Ci obiecuję. Więc, co jest Twoim celem? Ustal sobie, kiedy, jak i gdzie. Ustal sobie, jak często, co konkretnie chcesz robić w języku angielskim. Dobrze jest ćwiczyć wszystkie cztery umiejętności w języku angielskim, czyli słuchanie, czytanie, mówienie i pisanie. Ustal sobie cel na każdą z czterech umiejętności w języku angielskim, czyli coś na słuchanie, co będziesz słuchać w języku angielskim, coś do czytania, co będziesz czytać w języku angielskim, yy, mówienie, o czym będziesz mówić, z kim będziesz rozmawiać i pisanie, co będziesz pisać, w jaki sposób będziesz ćwiczył te cztery umiejętności. Jeżeli to sobie ustalisz i mniej więcej ile czasu chcesz na to poświęcić, to wtedy będzie Ci łatwiej trzymać się tego celu. Czyli każdy, jeżeli ustalisz sobie, co chcesz zrobić, kiedy chcesz zrobić, jak często, jeżeli będziesz wiedzieć, dokąd zmierzasz, to I będziesz się tego konsekwentnie trzymać, wtedy najprawdopodobniej osiągniesz swój cel. Oczywiście dobrze jest mieć też dobrą motywację, ale o motywacji później. Polecam Ci wykorzystać moją, moją grupę Angielski dla pracujących, gdzie codziennie coś Wam daję do zrobienia i w ten sposób możesz sobie ćwiczyć. Thank you very much. That's all for today. Bye! Hmm, gdzie my tutaj sobie staniemy?